Zabijamy pierwszy palik. To będzie palik narożny, więc na razie tak go walimy, aby nam stał. Następny będziemy już robić kąt prosty. Wyznaczyłem już tutaj kąty. Sznurek rozciągnąłem. Tyle po prostu, ile mi się udało, bo nie mogę zrobić więcej, dlatego że tu już mam sam róg. Jak widzicie, dochodzę do praktycznie do woliery yy, z bażantami. No tu klin mi taki zostanie, no z tym, że tak jak wcześniej mówiłem, to będzie tak yy, na wiosnę przerabiane, przesuwane. Już wtedy przeniosę się na ten wspólny fundament z tą ścianą. Także to wszystko będzie potem do, według tego dostawione. Tak samo tu musiałem zachować po prostu yy, większą odległość między tą wolierą. No tak jak mówię, zrobiłem tyle, ile po prostu dało nam terenu. I cóż teraz? Teraz bierzemy się za szpadelek i zaczynamy po prostu kopać pod fundament rów. Pokopałem mniej więcej już te rowy. Yy, myślę, że dobrze. Aby równo było. Sznurek teraz zabieram, bo mi będzie przeszkadzał. Yy, mamy przygotowane blaty. Te blaty to oczywiście miałem to z poprzedniej woliery, co żeśmy robili dla bażantów, także mam sporo tych blatów. W zupełności nam tu wystarczy, dlatego tam było dużo, dużo yy, większa ta podmurwa, dużo dłuższa, więc blatów w zupełności nam wystarczy. Będziemy już osadzać, poziomować na odpowiednią wysokość. Jeszcze muszę popatrzeć, jak to ma być, bo tu wiadomo, mam ze spadkiem niestety i tu będę musiał z tego rogu zaczynać niżej, żeby tam nam szło nieco wyżej, ale nie za wysoko z kolei, bo tam będę z czasem musiał ciągnąć jeszcze aż za te yy, bażanty, jeszcze tą wolierę do końca prze-, przeciągać później, więc żeby nie wyszło mi do pasa ta podmurówka, stąd będziemy tu delikatnie ją zaniżać. Ustawiamy już pierwsze deski. Te na razie tam są nieruszone. Tutaj już mamy tą wypoziomowaną, podniesioną już tak jak być powinno.
Nie wyszło nam wysoko, bałem się, że nam będzie bardzo wysoko uciekać. To musieliśmy oczywiście zaniżyć. Jak widzicie, parę centymetrów, jest może ze dwanaście do piętnastu nad ziemią. Tam mamy, myślę, ze dwadzieścia pięć na końcu już wyżej. Ale mówię na końcu, nawet jak będę robił już tam dalej, to maksymalnie może do trzydziestu centymetrów, trzydziestu pięciu. Już nie ma takiego dużego spadku dalej. Także tego się będziemy trzymać, tego poziomu. I lecimy dookoła już. Zaczęliśmy szalować już z drugiej strony. Także około piętnastu centymetrów robię fundament. Szerszego myślę, że nie ma potrzeby, bo i tak takiego betonu nikt mi nie wykruszy. Żadne zwierzę. W ziemi to będzie bardzo różnie. Tak jak widzicie tutaj na, będzie prawie, że tylko, tylko pod ziemią, ale ja sobie potem dosypię. Jak widzicie, mam stertę tutaj wykopanego piachu z rowu, więc sobie to wszystko y, odpowiednio podsypuję, tak żeby ten fundament tam się troszeczkę w ziemi zagłębił, żeby się nic nie przekopało. No zostało nam tutaj teraz tylko jeszcze dwie strony, jedna i druga, i myślę, że zaczniemy zaraz mieszać beton. Wzięło się, rozpadało, no niedobrze. Został nam yy, ostatni, jak widzicie tam na końcu blat, by połączyć. A kurde, kleję. Mam już nawet przygotowany, docięty, z takim troszeczkę zachapkami, no ale mam w całości, także tylko to połączymy i składamy już. Szkoda, że pada. Mamy już całość zrobione. Yy, teraz muszę tutaj obsypać to wszystko ziemią, dlatego żeby mi tutaj, no, w tych miejscach właśnie, bo beton będzie mi się wylewał, no to bez sensu taka robota, także muszę dookoła to yy, tym piachem poobwalać, pouszczelniać. No i mieszam betoniarę, zaczynamy to wszystko już wylewać. Przyjechał żwir, także sypiemy. To dużo nie wziąłem, wziąłem dwie tony yy, żwiru, to taka niewielka kupka mi została z poprzedniej. To robiłem dla bażantów tą wolierkę. Także to mi zrzuci. Myślę, że w zupełności mi to wystarczy, tyle żwirku. Także fajnie. Będzie można zaczynać robotę. Żwir już mamy, jest kupeczka. No cement trochę mi moknie, zaraz będę musiał, no to prawdopodobnie mi zabraknie. Mam na razie dwa worki, ale nie ma problemu, tu na miejscu sobie kupię, betoniarę mamy. Podłączyłem to wszystko już do sieci. No i jedziemy.
Myślę, że dobrze to wygląda. Konsystencja chyba jest też dobra. Wylewam do taczki i jedziemy. Wywalamy już ten beton. Ostatnia taczka już tego betonu. Praktycznie mamy już pozalewane. Dolejemy jedynie do poziomu. To mi to starczy. Także myślę, że ze dwadzieścia, może więcej tych taczek zrobię. Nie wiem, pogubiłem się już. Już tam nie liczę. W każdym razie cieszę się, że zaliliśmy. Parę dni niech postoi i będę rozbierał. Wylałem wszystko. Deszcz troszkę nam przeszkadzał, do południa padało. Myślałem, że się nie wyrobię, ale już skończyliśmy. Powiem, troszkę się zasypałem, ale ładnie wylałem, równo wszystko wypoziomowane. Wydaje mi się, że powinno równo wszystko stać, to najważniejsze.